Witam was, kochani, z rana, jak bity śmietana. Witam was, ludziska, do góry piździska. <laughs> Witam was, kochani, bardzo serdecznie w ten piękny czwartkowy dzień. It's day in the bay and the and a beautiful day. <laughs> Ja to jestem śmieszuta, co? <laughs> Słuchajcie, kochani, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest piękny, słoneczny dzień. Słuchajcie, mam nadzieję, że to będzie dla was najlepszy dzień, że będziecie się uśmiechać. Dzięki temu, że jest ta pogoda, mimo tego, co dzieje się na świecie, chciałabym, żebyście spełniali swoje marzenia. Ja właśnie spełniam swoje marzenie. Jadę, dzisiaj jadę na urlop, słuchajcie, jadę na urlop. No tak się cieszę już tyle razy, bo przykładany, że po prostu teraz mówię, że nie. Biorę byka za rogi i po prostu jadę na urlop. Jest to, słuchajcie, dobra informacja dla osób, które mnie po prostu nienawidzą. A słuchajcie, są takie osoby, które mnie nienawidzą. Zawsze zastanawiam się, dlaczego. Jeżeli ktoś nie lubi oglądać tego typu stron, po prostu z niej wychodzi. Ale nie, słuchajcie, są takie osoby, które lubią wjebać szpilę, po prostu, którą mogę sobie wsadzić głęboko w dupę i po prostu e, zgnieść mu na czole, ale słuchajcie, są takie osoby, jest taka osoba, jest taka osoba, nie osoba, jest taka osoba, która ciągle uważa, że mam żółte zęby, mam coraz żółtsze i w ogóle jestem brzydka, okropna i w ogóle i w szczególe. Słuchaj, chciałabym ci jeszcze powiedzieć, że mam pelikany, mam mega celulit na udach i jebie mnie to, jebie mnie to, jebie mnie to, a twoje zdanie wsadzam sobie głęboko w dupę. Aaaa! <laughs> Właśnie mi weszło do jelita grubego. <laughs> Oczywiście to zła informacja dla dziewięćdziesięciu dziewięciu procent moich obserwujących, bo są to osoby pozytywne, słuchajcie. Ale pamiętajcie, zawsze znajdzie się ten jeden procent kija w dupie, słuchajcie, bo to bez tego, słuchajcie, bez tego to ani rusz. Muszą być, muszą być tacy ludzie, słuchajcie, bo świat byłby nudny po prostu bez takich osób. Ale słuchajcie, nie o tym. Ja mam nadzieję, że ten tydzień zchillujecie się, oglądajcie sobie moje stare filmy, albo nie wiem, chillujcie się, zatęsknijcie za mną, słuchajcie, bo nie chcę wychodzić już z lodówki, ale po prostu ja tak uwielbiam dla was nagrywać te filmy, bo ja wiem, że wy wtedy macie uśmiech na twarzy, że są takie złe chwile w naszym życiu, teraz takie rzeczy się dzieją na świecie i mam nadzieję, że te trzy minuty w ciągu dnia to dla was robią taką radość, taką frajdę, że możecie się pośmiać, możecie się opluć kawą, może wam kanapka wylecieć. Mam nadzieję, że się nie zachłysnęliście kiedyś pętem przeze mnie, jak jedliście kiełbasę. <laughs> I naprawdę z całego serca chciałabym wam życzyć dużo pozytywnej energii przez ten cały tydzień, kiedy mnie nie będzie. Uśmiechajcie się, radujcie się, słuchajcie, jest mega pozytywna pogoda na, na dworzu. Naprawdę jest tak zajebiście, że po prostu myśli pozytywne same do nas przychodzą, słuchajcie. Samolot leci! <laughs> A wieczorem będę ja w nim siedziała. Ja pierdzielę, słuchajcie, ja nienawidzę latać. Ja się tak boję panicznie latać, że wy sobie nie wyobrażacie, ale ja już mam miejsce zarezerwowane koło Jacka i Daniela. Z chłopakami to będzie na bani! <laughs> Słuchajcie, ja nie lubię latać, ja lubię latać tylko po imprezach. U, u, u. Słuchajcie, no. Mam już miejsce siedzące, chłopaki, wy to zrobicie tak, żeby po prostu ten lot będzie taki w trymiga. <laughs> Kochani, życzę wam cudownego tygodnia. Widzimy się już za tydzień. Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć moje relacje, to oczywiście zapraszam was na mojego Instagrama. Tam zawsze coś tam wrzucam w, w relation, and relation, and passion, and passion. Słuchajcie. Chcę wam życzyć dużo, dużo radości w tym tygodniu. Pamiętajcie, nikt nikomu niczego nie zazdrości. Uśmiechajcie się, radujcie się z tego, co macie. Słuchajcie, bo nie wiadomo, co będzie jutro. Życzę wam wszystkiego dobrego, dużo pogody, dużo wszystkiego, co najlepsze, to po prostu z całego serca wam życzę. Trzymajcie się, buziaczki, do zobaczenia. No pa! <laughs> Ale piękna. Półtora litra. No cudowna, no. Kocham złoto. <laughs>